Never to be seen again.
Siema. Na początku krótka informacja. Podczas nagrywania tego materiału nie nagrał się dźwięk mojego mikrofonu. Miałem z tego powodu odrzucić to nagranie, ale stwierdziłem, że taki filmik nie może pójść na zmarnowanie, więc po prostu zamiast mojego głosu będziecie słuchać tego.
Nazywam się Ivona i będę mówić za Janka przez całe wideo, elo.
A, i wierzcie czy nie, ale naprawdę jak najmocniej chciałem odzwierciedlić oryginalne dialogi. A to jest Paweł. Paweł to koks. Dobra.
Dobra, rozpocznijmy ten festiwal żenady.
To w co gramy?
Ja bym poniszczył marzenia ośmiolatków w Fortnite, hehe.
Taki film już mamy.
To może przyjacielu zagramy w to gówno, którego twórcy nie umieją zbalansować od wersji beta launchera.
To, to co, w to w Lola chcesz?
Na a, a jak?
Ale tak w Lola...
Możemy jeszcze walnąć w szachy. Ale tam się nie da iść z Malphite A P bomby full magic penetration mobafire kropka com.
Nie, chyba nie. To trzeba wymyślić coś takiego kreatywnego, nie? A nie taki zwykły ranked.
Świetny pomysł. Coś takiego jak kiedyś nasz bot Garen i Twitch.
Ej, dawaj gramy Garen Twitch. <laughs>
No nie wiem, nie wspominam tego zbyt dobrze. Ale może meta od tamtego okresu się zmieniła.
A masz Garena? <laughs>
Stary, jestem najlepszym Garenem na wilkowickich serwerach bystrą włącznie. Gdyby kręcenie swoim mieczem było sztuką walki, miałbym czarny pas. Bo spodnie by mi już przeszkadzały. Teraz przeprowadzimy losowanie, kto będzie grał jakim czempionem. Losu, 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 losu.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Powiem tak. Adam, kręć śmigłem w imię Demacji.
Nie. Nie. No dobra. A ja mogę iść do siku, czy dalej nie?
Oczywiście, że możesz, kumplu, będziesz miał lepszą trajektorię.
Jak zbanują Garena, to wychodzimy. Dobra, kogo, kto kontruje Garena na bocie?
Mój stary kręcący się w przeciwną stronę.
A, B, C, D. Nie mam go, no nie wiem.
Bo ostatnio wypadł z rotacji.
Ale to będzie dobry mecz.
Ten Garen wygląda jak Paweł, gdy zdejmie koszulkę.
Oh, you touch my tra-la-la.
P P dwukropek P dwukropek P dwukropek P dwukropek P.
My ding ding dong.
Weź ten. Bądź jakiś taki bardziej... Nie wiem, weź jakiś żart opowiedz.
Przychodzi Paweł na siłownię, podbija do niego pudzian z białkiem, a Paweł na to koks. Teraz ty dawaj swój.
Przychodzi baba do lekarza, cała w muchach. I lekarz się pyta, co się stało, a ona mówi: zostałam zmuszona.
Zajebisty. Dobra, koniec żartów, pora pokazać słabiakom, gdzie ich miejsce. Dawaj kamracie, kręć śmiglem, jakby jutro miało nie być. A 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 a.
No Janek!
Kurwa easy. Jak w ogóle znajdujesz premierę naszego ostatniego filmu?
No, myślę, że to był naprawdę y, udany, y, udany film. Myślę, że to był nasz najlepszy film w przeciągu ostatnich dwóch lat.
No wydaje mi się, że wymyśliliśmy nowy sposób myślenia na dobór muzyki w filmie. Powinniśmy to opatentować i wypuścić do Hollywood.
John Coffey, electricity shall now be passed through your body until you are dead, in accordance with state law. May God have mercy on your soul.
An enemy has been slain.
Czemu nie bierzesz minionów?
Trudno to ująć w słowach, więc zaśpiewam. Poproszę o podkład muzyczny.
Ktoś mi kiedyś powiedział, że świat.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid, and all that glitters is gold. Only sh- save me!
Eee, a, a. No bo ta kotwica Nautilusa jest przestronna jak chuj Pawła na pół alei wyjebana, nie ma tego jak obejść. Jakby się kurwa nie odwrócił tam kurwa chuj Pawła. Normalnie jak w prawdziwym życiu. A ty co makarena odwalasz na tej klawiaturze? Adam, to nie koncert chopinowski. No zamknij ryj temu keyboardowi, bo cię kurwa anihiluje.
To nie jest tak, że powinniśmy cały czas coś mówić, nawet jakieś głupoty, tylko żeby po prostu mówić.
To opowiadaj, przyjacielu.
No, to ja się teraz baknę, dokonam zakupu. Za dużo pieniędzy nie mam, więc sobie po prostu wezmę dwie potki, poczekam, aż mi się życie zregeneruje i udam się na smoka, gdyż na smoku toczą się niezłe walki. Yasuo teraz dość ostro wskoczył w J K M A siedem, wydaje mi się, że nie wyjdzie z tego cały, no i tak to się właśnie skończyło. Szachista siedem siedem wykonał serię zabójstw. Zaczyna to wyglądać naprawdę nie, nie za dobrze dla niebieskich. To się mówi niebieskich, że ci co mają niebieskie stworki to niebiescy?
Nie, drużynę posiadającą niebieskie stwory nazywamy pomarańczowymi.
No to No to dla, dla naszej drużyny
A few minutes later.
Szachista siedem siedem ucieka dżunglą. J K M siedem próbuje obkrążyć go z drugiej strony. Czy coś z tego będzie? No nie wiadomo, Fiora schodzi. Yasuo wjechał w Janka. Janek zasugerował, że to jest prawdopodobnie jakiś żart, aczkolwiek z jego strony Yasuo to wygląda jak najbardziej poważnie.
To jest jakiś żart.
Teraz ty.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że gracze Yasuo to są kurwy bez honoru i mama ich karmiła chujem. Dziękuję za uwagę, oddaję głos do studia. I ja wtedy do niej mówię, że dichloran pawłanu ma osiem elektronów walencyjnych i nie wchodzi w reakcję z dwoma takimi samymi chromosomami. Och cholera, to znowu ten nafurany Yasuo. Dawaj Adam, jedziemy z nim, to nie Miami. Gin, gin ty diabelski pomiocie w imię honoru. A, a, a. Dobrze to Adam ująłeś.
Ej, Handsome Banana nam skomentował. Styczeń, po, styczeń, pożary w Australii. Luty, zagrożenie trzecią wojną światową. Marzec, koronawirus. Kwiecień, Januszowe Plejsy wróciły. <laughs>
Niech lepiej uważa, żeby w maju nikt jego starej nie przejechał na pasach. Gdybyśmy nie mieli stu osiemdziesięciu subów i każdy był na wagę złota, już dawno by orbitował na pierścieniach Saturna.
Jakiś taki niestandardowy pik na supporta. O, Jace.
No tak, dawno nie przesraliśmy żadnej gierki przez niestandardowy pik. Kolejny genialny pomysł.
Janek miał być niestandardowy.
W naszym przypadku niestandardowe zagranie to nie strollowanie gierki.
O Boże, gramy na jakiś standardowy botlane. Żałosne.
Widać, że nie spełniają żadnych standardów.
A!
Ja bym się niestandardowo wrócił na twoim miejscu.
No nie mogę się bakać na drugim levelu. Janek, co z ciebie za D C?
Widzę, że gra rozpoczyna się. Standardowo.
Dostał? Ja dostałem.
Ja dostałem zespół upośledzeń ruchowych. Już widzę te komentarze, że mam przestać grać na touchpadzie.
Janek, mamy trzech widzów, z czego dwaj to nasi znajomi, więc co ci tak ma napisać? Paweł?
Powiem tak. Gówno mnie to obchodzi. Mimo golda w zeszłym sezonie nadal jestem mentalnym brązem. Jestem reprezentantem najwspanialszej ligi w galaktyce, kurwa w wszechświecie, twoja zajebana ma ać. Nie wstydzę się swoich umiejętności, a hejterzy niego na hejt tylko wypierdalać.
Łatwo.
Łatwo to dopiero będzie. Podziwiajcie mnie, bracia. Napierdalam.
Nie mam H P, nie mam skilla, a to oznacza tylko jedno. Jestem bogiem tej gry.
I czemu mi kasisz?
Coś tu się ewidentnie spierdoliło.
Trafiłem z Q! Czemu my w to gramy? Nie wrzucisz tego na mnie? Janek!
Kurde balans.
Tak się nie robi.
Dawać mi tego śledzia, co napisał S. A. I to jest teraz S. Jeszcze tego pajaca z trąbką.
K S. Jakaś myśl końcowa, Adam.
Nie wrzucaj tego.
Cześć, tu znowu ja.
Nek. Tutaj powinienem coś powiedzieć, co mówią zwykle youtuberzy. Ale nie ma na to kompletnie pomysłu, więc... Subskrybujcie, lajkujcie, żółty magiczny guziczek i niech duch Pawła będzie z wami.
Myślisz, że jak, nagr- że jak to nagrywamy, nie? To powinniśmy coś mówić?
Nie, no co ty, jak ja potem to Ivona dogram.